Przedwojenni Żydzi polscy i tężyzna fizyczna to jakoś nie pasuje do siebie. Nie mieści się ani w stereotypowych wizjach narodu wybranego, ani w wyobrażeniach sportu epoki drugiej R P. Udział mniejszości żydowskiej w kulturze fizycznej i życiu sportowym lat międzywojennych był nieprzypadkowy, ale ważny dla zrozumienia dokonujących się wówczas przemian politycznych, społecznych i kulturowych, a w ostatecznym rachunku istotny również w perspektywie przyszłości, postaw i zachowań po wybuchu drugiej wojny światowej. Czy wiecie, że w Warszawie przedwojennej zarejestrowanych było ponad sto żydowskich klubów sportowych? Obecnie żyjemy w Warszawie zamieszkanej przez warszawiaków innych niż dawniej i nawet nieliczni warszawscy Żydzi nie przypominają tych przedwojennych. Opowieść o nich może wydawać się poszukiwaniem zaginionego lądu mitycznej rzeczywistości, z tą jednak różnicą, że ten ląd i ta rzeczywistość istniały naprawdę i są prawdziwą historią stolicy Polski. Żydowski sport wydawać się może określeniem nielogicznym. W końcu sport jest czymś uniwersalnym i nie powinien podlegać tego rodzaju podziałom. Lektura Bądź silny i odważny Greenberga skłania jednak do właśnie takiego nazwania tego fenomenu i serdecznie Wam ją polecam. Jak to się stało, że naród, który w swojej tradycji nad ciało przekładał ducha, zaczął masowo uprawiać sport i jak ten sport stał się elementem nowej, ponadnarodowej więzi, narzędziem politycznej i społecznej walki i wreszcie wyzwaniem rzuconym antysemitom? We fragmencie wywiadu wiceprezesa Makabi Zelika Ruseckiego dla Przeglądu Sportowego w tysiąc dziewięćset trzydziestym roku czytamy coś zupełnie odwrotnego. Starsze społeczeństwo żydowskie niechętnie patrzyło na pracę sportową, uważając ją za zbędną. Ortodoksi żydowscy uważali wówczas, iż uprawianie sportu jest w ogóle sprzeczne z zasadami religii żydowskiej. Sport żydowski wyrastał z zupełnie innej tradycji niż sport, sport europejski, zakorzeniony w starogreckim idea kalos, ga, kalos gagatos, <laughs> który Greków prowadził bezpośrednio do ćwiczeń fizycznych i igrzysk sportowych. W tym samym czasie Żydzi szczycili się siłą biblijnego Samsona lub umiejętnościami Dawida w strzelaniu z procy, ale grecki kult ciała był im przez wieki zupełnie obcy, zaś męska nagość budziła zażenowanie. A jednak takie zjawiska europejskie jak przeszczepianie wzorców niemieckiego systemu Jahna, będącego silnie zmilitaryzowaną, opartą na zbiorowych ćwiczeniach gimnastycznych wersją kultury fizycznej, czy kopiowanie w całej Europie Turnvereina, a zwłaszcza idea Żyda Haluca, pioniera przygotowywanego w Europie do zadań czekających go w kolonizowanej, pustynnej Palestynie, dała początek silnej kulturze fizycznej narodu syjońskiego. W odróżnieniu od herlawego, nastawionego na jednostronny rozwój umysłowy, klasycznego Żyda miejskiego, utrzymującego się głównie z handlu, miał to być ktoś wszechstronny, niestroniący od pracy fizycznej i rolnictwa, wyjaśnia Greenberg i wprowadza pojęcie muskularnego żydostwa.
W ramach tej koncepcji zaproponowanej przez jednego z twórców syjonizmu, węgierskiego Żyda Maxa Simona Nordaua w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym ósmym roku, to właśnie muskuły miały być odpowiedzią na wyzwanie epoki. To one miały zapobiec degeneracji wielkomiejskich Żydów i doprowadzić do regeneracji rasy żydowskiej. Co ważne, dowartościowanie witalności i pracy fizy- fizycznej szło tu w parze z wyrabianiem nawyku do współdziałania i pracy zbiorowej. Nazywano to Muskeljudentum. Co ciekawe, dzięki przyjęciu się koncepcji Nowego Żyda i popularności syjonizmu i socjalizmu w środowiskach żydowskich we wschodniej Europie, żydowskie kluby założone w Galicji Wschodniej na początku dwudziestego wieku wyprzedziły o dwa lata powstanie klubów polskich. Pierwszy warszawski klub powstał w tysiąc dziewięćset piętnastym roku. Makabi, symbol dumy modernizującej się żydowskiej mniejszości i ważne ogniwo w światowym ruchu Makabi. W czasie pierwszej wojny światowej sportowcy warszawskiego Makabi trenowani byli przez niemieckiego trenera, byłego policjanta z Bonn, Michaela Alberskircha. To on podobno zaszczepił im iście pruski dryl. Jak głosi legenda, w tysiąc dziewięćset szesnastym roku Alberskirch w ciągu jednej doby przyswoił sobie bezbłędnie komendy w języku hebrajskim. Siedziba Makabi mieściła się w prestiżowym pasażu Simonsa na rogu Długiej i Nalewek. Klub dysponował też trzyhektarowym placem na Pradze z boiskiem i bieżnią na terenach leżących dziś obok tym Stadionu Narodowego. Jego sportowcy zdobyli w międzywojnie, w międzywojniu wiele tytułów. O sile polskiego Makabi może świadczyć jego sukces podczas zorganizowanej w Palestynie w tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku pierwszej Makabiady. To właśnie sześćdziesięciosześcioosobowa reprezentacja polskiego Makabi odniosła na niej drużynowe zwycięstwo. Tytułowe hasło „Bądź silny i odważny” to właśnie dziedzictwo światowego ruchu Makabi. Obok Makabi w Warszawie istniały też inne kluby żydowskie, jak założony w tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim roku klub Gwiazda, Stern, związany z syjonistyczną lewicą. Tu najważniejszym sportem była piłka nożna. W żydowskich klubach sportowych tworzono kółka dramatyczne i dyskusyjne, zespoły muzyczne, orkiestry mandolinistów, sekcje malarskie i fotograficzne. Kluby były nieformalnymi ośrodkami wychowawczymi, edukacyjnymi i kulturalnymi <laughs> oraz towarzyskimi. Posiadały biblioteki, orkiestry, organizowały grupy samokształceniowe, wyjazdy krajoznawcze i życie towarzyskie, nierzadko też dożywianie. Słowem, tworzyły mikrowspólnoty organizujące swoim członkom cały czas wolny. Dla części sportowców życie klubowe otwierało też nowe perspektywy nieobecne w szarej rzeczywistości. Młodzi ludzie, których życie w całości wypełniała nauka i praca, w końcu tygodnia, po treningu, znajdowali w salkach klubowych odrobinę wytchnienia. Mogli pogrążyć się w lekturze kolorowych czasopism, porozmawiać z kolegami, flirtować z koleżankami klubowymi, posłuchać najnowszych nagrań Wiery Gran na płytach Odeonu, a nawet nauczyć się najmodniejszego aktualnie tańca. Niektórzy zaś przychodzili tylko po to, by się umyć i lub wykąpać. W domu brakowało często nie tylko patefonu, radia i prasy, ale nawet wanny i prysznica.
Szapsel Rotholc, ulubieniec warszawskiej ulicy, najpotężniejsza mucha Europy. U szczytu kariery ważył mniej niż trzydzieści pięć kilo. W tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym pojechał na olimpiadę do Berlina reprezentować Polskę. Po powrocie za złamanie bojkotu faszystowskich igrzysk został usunięty z Żydowskiego Związku Zecerów. Odtąd zarabiał na życie jako szofer-mechanik. Jako reprezentant Polski Szapsio w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym po Nocy Kryształowej pokonał zawodnika hitlerowskich Niemiec Nikolasa Obernauera. Rotholc walczył w kampanii wrześniowej. W tysiąc dziewięćset czterdziestym roku wraz z żoną i dzieckiem trafił do warszawskiego getta, gdzie znalazł pracę w żydowskiej policji wspomagającej działania Judenratu. Oskarżony o brutalność wobec ludności getta i wysługiwanie się Niemcom, przeżył zamach żydowskiej organizacji bojowej, a potem ukrywał się poza gettem. Przeżył, czego, jak pisze Greenberg, nie mogli mu wybaczyć niektórzy rodacy. Po wojnie został skazany na dwa lata wyłączenia ze społeczności żydowskiej i trzy lata zawieszenia praw obywatelskich. W tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku wyemigrował do Belgii, a potem do Kanady, gdzie pracował jako kuśnierz. Zmarł w zapomnieniu. W przypadku kobiet sport odgrywał też rolę emancypacyjną. Warto tu przypomnieć historię żydowskich pływaczek, które w tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku, nie obawiając się skandalu wywołanego kostiumami pływackimi, skakały do Wisły z mostu Kierbedzia. Po pokazie wezwano Polaków do powtórzenia wyczynu, ale nikt nie podjął wyzwania. A prawdziwą mistrzynią była Eugenia Frydman, polsko-żydowska pływaczka, zawodniczka żydowskiego klubu sportowego Makabi Warszawa, wielokrotnie, wielokrotna mistrzyni i wicemistrzyni Polski oraz Warszawy w pływaniu i skokach do wody w dwudziestoleciu międzywojennym. W tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym roku zdobyła tytuł mistrza Polski. Była też trzykrotną wicemistrzynią Polski w skokach do wody z wieży i w skokach do wody z trampoliny. Helena Berzon, pochodząca z wieloletniej rodziny, córka ortodoks-, ortodoksyjnych Żydów, która w tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym roku jako siedemnastolatka zdobyła Mistrzostwo Polski w rzucie dyskiem. Była czołową polską lekkoatletką, zanim w tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku wyjechała do Palestyny, gdzie wielokrotnie biła rekordy kraju. A czy szachy to też sport? Owszem. <laughs> Za protoplastę żydowskiego sportu uważa się Szymona Winawera, wybitny szachista. Do historii przeszedł gambit i wariant obronny nazwany jego imieniem. Podczas zagranicznych startów zawsze podkreślał, że reprezentuje Polskę, a nie Cesarstwo Rosyjskie. Z tego powodu odmówił między innymi startu we wszechrosyjskim turnieju w Petersburgu w tysiąc osiemset siedemdziesiątym dziewiątym roku. Cztery lata wcześniej w tym mieście pokonał całą rosyjską czołówkę ze słynnym Czigorinem na czele. Wiemy też, że w Warszawie Winawer grywał w cukierni Semadeniego i że nierzadko dawał tam mata Bolesławowi Prusowi. Dawid Przepiórka, pierwszy oficjalny mistrz Polski w szachach, tysiąc dziewięćset dwudziesty szósty rok. Posłuchajcie porywającej sportowej relacji sprzed lat. Podczas haskiej olimpiady szachowej z tysiąc dziewięćset dwudziestego ósmego roku czterdziestoośmioletni Przepiórka pełnił z powodzeniem podwójną funkcję kapitana i kierownika drużyny. Debiut w rozgrywkach tej rangi przyniósł naszym reprezentantom brązowy medal, a kapitanowi satysfakcję ze zmuszenia do kapitulacji Holendra Maxa Euwe, przyszłego mistrza świata. Jeszcze lepiej spisała się drużyna polska, złożona prawie w całości z graczy pochodzenia żydowskiego. Rubinstein, Tartakower, Przepiórka Frydman-Makarczyk. Podczas trzeciej olimpiady rozegranej w, w Hamburgu w tysiąc dziewięćset trzydziestym roku Akiba Rubinstein i Ksawery Tartakower zapewnili złoty medal wspaniałą grą na dwóch pierwszych szachownicach, zaś mistrz Przepiórka dostroił się do, do ich poziomu na trzeciej. Przepiórka zginął w Palmirach w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku, aresztowany wcześniej za udział w nielegalnym pod okupacją turnieju szachowym. Gdyby był młodszy, mógłby przeżyć zagładę jak jego koledzy, którzy latem tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku popłynęli do Buenos Aires bronić polskich barw na kolejnej olimpiadzie. Cześć kochani! No cóż, żeby być jak żydowscy sportowcy, to chyba trzeba by stanąć na głowie. <laughs> Czego oczywiście podjęłabym się tego wyzwania, gdybym mogła Was chociaż trochę asekurować. Ale co nie oznacza, że nie jesteśmy zupełnie pozbawieni możliwości rozwoju i wyzwań, więc możemy również być silni i odważni <laughs> w własnych domach i nie zrobić sobie krzywdy. Także chciałam Was dzisiaj przygotować do stania na rękach, ok? <laughs> No to co? Bardzo wygodny strój gimnastyczny, lepiej trykotaż, mata. Rozgrzejmy się i pokażę Wam, o co chodzi. Dobra. Stańcie sobie na końcu maty, na szerokość bioder, czyli naszych kolców biodrowych, a nie na szerokość pupy. <laughs> To zawsze szerzej. Ok, na szerokość kolców biodrowych. Głęboki wdech. I powolutku w dół. Cztery kroczki łapkami do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery. I powolutku pies z głową w dół.
Wdech nosem, wydech ustami. Odpychamy się od maty, wciskamy pięty, palce.
Najważniejsze, żebyście mieli prosty kręgosłup, ok? Mogą być palce uniesione, ale prosty kręgosłup.
Wdech.
I z wydechem pies z głową w górę. Podwincie palce, przejdźcie przez kobrę. Chwilkę trzymamy, rozgrzewamy ręce. Wdech i z wydechem pies z głową w górę. Wdech, podwijamy palce, z wydechem pies z głową w dół.
I jeszcze raz wdech.
Z wydechem pies z głową w górę. Wdech, z wydechem kobra.
Wdech. Pies z głową w górę. Wdech i z wydechem pies z głową w dół.
Jeszcze dwa razy. Wdech.
Pies z głową w górę. Wdech. Kobra. I wdech. Pies z głową w górę. Wdech. Z wydechem pies z głową w dół.
Ostatni raz.
Wdech. Z wydechem kobra. Wdech. I z wydechem pies z głową w dół. Ok. Odłóżcie kolana. Podbijcie palce. Usiądźcie na stopach. Rozciągnijcie kręgosłup. Wciskamy klatkę piersiową w matę. Odpoczywamy. <laughs> Ok, słuchajcie. Jako że już trochę rozgrzani, to powolutku przygotowanie do właśnie stania na rękach. <laughs> Spokojnie, to nie będzie tak skomplikowane, jak Wam się wydaje. Ok, wyjdziemy od psa z głową w dół i będę Wam po kolei pokazywać, co robimy. Czyli jeszcze raz. Podpór przodem, podwijamy palce, ciągniemy mocno pośladki w górę.
Wciskamy kręgosłup. Ok, teraz kochani takie ćwiczenie. Podciągamy palce, uginamy nogi i znowu odłóż pięty. Podciągnij palce w górę, ugnij kolana, hop. I znowu jeszcze raz, hop. Dwa ostatnie razy. Ok. Opuśćcie kolana, odpocznijcie.
Pokażę następne ćwiczenie. <laughs> Skupcie się, zobaczcie, o co chodzi, a później za mną powtórzycie. Dokładnie jeszcze raz to samo. Czyli podpór, podpór przodem, dłonie szeroko, palce rozczapieżone, dłonie pod barkami. Podwijamy palce i ciągniemy pośladki w górę.
Ok. I teraz to samo ćwiczenie, które robiliśmy przed chwilą, czyli podnosimy palce i tutaj będziemy e, za chwilkę uginać nogi. Uginamy nogi i powoli podchodzimy trochę bliżej naszych rąk. Ok? Na razie tylko tyle. Spróbujcie jeszcze raz. Pies z głową w dół. Uginamy. Ok. I powolutku podchodzimy troszkę bliżej. Teraz uginamy nasze dłonie, nasze łokcie, <laughs> przepraszam. Tu są cały czas ugięte kolana. Ciężar ciała przenosimy na ręce. Uginamy łokcie, opieramy się kolanami na naszych przedramionach. A w zasadzie to <laughs> na naszych tricepsach. I powolutku starajcie się odrywać raz jedną, raz drugą nogę. Stopę od maty. Jeszcze raz. Hop. I hop. I kto da radę? Powolutku. Trzymamy. Wdech nosem. Wydech ustami. To co? Ostatni raz takie podejście. <laughs> I odpoczywamy. Można się zmęczyć, uwierzcie. Dobra? Jeszcze raz. Wychodzimy z podparcia, z podporu przodem. Pies z głową w dół. Podnosimy nasze pięty. Uginamy kolana. Podchodzimy jak najbliżej, tak żeby nas nie przerzucało do przodu. Ok? Dłonie pod barkami. Uginamy łokcie. Opieramy kolana na naszych tricepsach. I powolutku. Raz jedna, raz druga. Jak się czujemy stabilnie, trzymajcie mocno brzuch, oddychajcie. Odrywamy palce. Wdech nosem. Wydech ustami. Okej. <laughs> To co, wytrzymał ktoś trzy sekundy? Próbujcie, wierzcie mi, siły się nie robi od razu. <laughs> A praktyka czyni mistrza. Dziękuję. Do zobaczenia za tydzień.